RMF FM wita.
Co takiego?
RMF FM wita.
No, o co chodzi?
Jak pan ma na imię? Ireneusz?
Nie.
A jak?
Ja nie muszę się przedstawiać.
Dlaczego?
Jest pan na wizji.
No po prostu nie muszę, no bo pan się nie przedstawił.
Jest pan
Ale jest pan na żywo, tutaj Ireneusz Huk.
na stacji RMF FM.
A, pan jest Ireneuszem, tak?
Tak. Sztuk.
No, moje Stanisław nazwisko.
Stanisław? A jak ma na imię?
Pytanie wymyśl.
Mam.
Ale która to godzina jest? O tej godzinie ktoś dzwoni do...
Jest godzina 20:40. Dzwonimy do pana i mamy do pana pytanie w konkursie za 1000 zł.
No dobrze, no słucham.
Jak ma na imię Monika Brodka?
Kto ma? Jak ma na imię Wrotka?
Monika Brodka. Jak ma na imię?
Monika.
Źle. <laughs> Przegrał pan niestety. Przegrał pan 1000 zł. <laughs>
No dobrze, nic.
No ale nic się nie stało, mamy dla pana drugie pytanie. Tylko że za 500 zł. Chce pan?
Nie, dziękuję.
A dlaczego? Może pan skorzysta.
No, tak nie trafię.
Ale może pan trafi.
Na pewno nie trafię.
Jaki ma kolor czerwony maluch?
Dobrze, dziękuję, bo to są jaja.
To nie są żadne jaja. Proszę pan odpowie na pytanie.
Jaki, jeszcze raz pan powie pytanie.
Jaki ma kolor czerwony maluch?
No chyba proste, nie?
A jaki ma kolor?
No pan przed chwilą powiedział, czerwony.
Źle. <laughs> Różowy. Niestety przegrał pan 500 zł.
Ale za kto?
Czy chce pan dostać następne pytanie za 200?
Nagroda pocieszenia. Nagroda pocieszenia.
Nie, dziękuję.
Jako nagroda pocieszenia, ale pytanie jest bardzo proste.
No proszę.
Jaki kolor ma zielony maluch?
O Jezu, co to za dziecinada?
Odpowie pan.
No zielony.
<laughs>
Chujowo.
Chujowo odpowiadasz na razie. <laughs> Ale kurwa.